Dlaczego nigdy nie powinieneś, nie powinnaś się poddawać po relacji z narcyzem? Gdy kończysz związek z toksykiem, czujesz się jak statek po tsunami. Masz wrażenie, że zostały po tobie tylko szczątki, ale w tych szczątkach ukryta jest mapa do skarbu, o którym nawet nie wiesz, że istnieje. Twojej niezniszczalnej wersji, twojego nowego ja. Oto, dlaczego nigdy nie wolno ci się poddawać i jak możesz przekształcić tę toksyczną relację w największą siłę swojego życia. Po pierwsze, przeżyłeś piekło. Teraz masz odporność superbohatera. Źli ludzie to mistrzowie manipulacji, gaslighting, dewaluacja, cykle idealizacji i odrzucenia. Ale wiesz, co się dzieje z mózgiem po takim doświadczeniu? Twój umysł, aby przetrwać, wytworzył nowe połączenia neuronowe, jak mięśnie po ekstremalnym treningu. Badania pokazują, że osoby, które przeszły przez relacje z toksykami, rozwijają, uwaga, hiperczujność emocjonalną, czyli umiejętność wykrywania fałszu i toksyn na kilometr. To jak posiadanie szóstego zmysłu. W przyszłości nikt już cię nie zaskoczy maską. Po drugie, związek z człowiekiem nikczemnym to lustro. Pokazała, pokazał ci, gdzie są twoje granice. Teraz czas je zbudować z betonu. Czy wiesz, że toksyk nieprzypadkowo wybrał właśnie ciebie? Jego radar wykrył twoje mocne strony. Empatię, lojalność, gotowość do poświęceń. To, co on wykorzystał jako słabość, jest w rzeczywistości twoją supermocą. Tyle, że potrzebuje nowych zasad gry. Zadaj więc sobie pytanie, czego mnie nauczył ten związek o tym, na co nigdy więcej nie pozwolę? Stwórz manifest. Spisz w punktach, jakie wartości będziesz chronić za wszelką cenę. Na przykład, moje emocje nie są przedmiotem negocjacji. Po trzecie, toksyk ukradł ci tożsamość? No to teraz odzyskasz ją w wersji dwa zero, po liftingu. W relacji z toksykiem często tracisz kontakt z własnym ja. Ona, on zastępuje twoje marzenia swoimi. Twoje potrzeby stają się niewidzialne, ale ten proces ma ukryty dar. Przymusową autorefleksję. Eksperyment. Przez trzydzieści dni rób coś, czego toksyk nigdy by nie zaakceptował. Na przykład zapisz się na kurs tańca, na studia, zacznij pisać pamiętnik, powiedz nie bez tłumaczenia. Wykop swoje stare pasje, zdjęcia sprzed związku. Kim byłeś, zanim ona, on powiedziała: zmienisz się dla mnie? Po czwarte, toksyk to twój najokrutniejszy nauczyciel, ale właśnie zaliczyłeś doktorat z psychologii. Zrozumienie mechanizmów psychofaga to wiedza, której nie zdobędziesz na żadnym kursie. Wiesz już, jak rozpoznać na przykład love bombing, fazę uwielbienia, która uzależnia jak narkotyk, dlaczego odrzucenie po fazie idealizacji aktywuje w mózgu te same obszary co głód fizyczny, że jego jej wielkość to tylko tarcza przed pustką, jak pisze psycholog Craig Malkin.
Narcyzm to strach przed byciem zwyczajnym. Ta wiedza to twoja tarcza. W przyszłości rozpoznasz narcyza w pierwszej minucie rozmowy. Po piąte, on chciał, żebyś uwierzył, uwierzyła, że jesteś nikim. A teraz masz szansę zostać kimkolwiek zechcesz. Największa zemsta na narcyzie? Życie, które on zawsze chciał mieć, ale nigdy nie będzie, bo jest więźniem własnej iluzji. A ty masz coś, czego ona, on nigdy nie zazna. Autentyczność. Strategia Feniksa. Spal w ogniu wszystkie jego słowa. Jesteś szalony, beze mnie jesteś nikim. Z popiołów powstanie nowa narracja. Jestem wolna, mam siebie. Każdy dzień, w którym dbasz o siebie, to cios w jego, jej kontrolę. Ćwicz, jedz ulubione potrawy, śmiej się głośno. To twoja rewolucja. Nie przegrasz, dopóki nie przestaniesz walczyć. Ale teraz walczysz dla siebie. Relacja z narcyzem to nie koniec, to jest inicjacja. Przeszedłeś przez ogień, który albo cię zniszczy, albo ukuje w coś mocniejszego. Tylko wybierz drugą opcję. I pamiętaj, najpiękniejsze ogrody wyrastają na spalonej ziemi. Twoje dopiero się zaczyna. Człowiek nie może odkryć nowych oceanów, dopóki nie znajdzie odwagi, by stracić z oczu brzeg. Twój brzeg już zniknął. Teraz czas żeglować. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw Waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić Was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.